Patrzysz na jakikolwiek wykres, na przykład S i P pięćset, indeks o najlepszych wynikach w długim okresie, prawda? S i P, wiesz, patrzysz na to w perspektywie wszechczasów i rośnie po prostu. Okej, tak, ale patrzysz na to w ciągu dnia, czasami tygodnia, czasami miesiąca i jest w dół. Ma czerwone dni, ma czerwone tygodnie, ma czerwone miesiące. Czy to oznacza, że to chujowy indeks? Nie, absolutnie nie. To naturalna część wzrostu. Więc dlaczego się na siebie wściekasz w tych momentach, które wiesz, że są nieuniknione? Oddal się i pomyśl o tym, co było rok temu. Czy masz dodatni bilans w porównaniu do poprzedniego roku? Jeśli tak, to świetnie. Wtedy się rozwijasz. Spojrzysz wstecz na rok i prawdopodobnie pomyślisz, człowieku, moje życie było zupełnie inne. Byłem zupełnie inny. Wiesz, byłem na zupełnie innym etapie życia i od tamtej pory osiągnąłem tak wiele. Wiesz, ale może jeśli skupisz się na tygodniu i pomyślisz, czuję się okropnie, nie jestem konsekwentny, nie chodzę tyle na siłownię, nie wstaję o właściwych porach, nie jem zdrowo. Tak się zdarza, człowieku. Tak po prostu się dzieje. Teraz inną rzeczą jest pozostawanie w tym stanie przez dłuższy czas, dłużej niż jest to konieczne, więc to jest równowaga. Ale same nastroje nie określają twojej tożsamości. Nie oznacza to, że zmieniłeś się w słabego lub słabomyślnego osobnika, ani że jesteś mniej wartościową osobą czy mniej zdolną niż byłeś. Jeśli to do ciebie trafia, udostępnij, niech inni też złapią tę perspektywę.